Cristiano Ronaldo w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zyskał tytuł najlepiej zarabiającego piłkarza na świecie. Kapitan reprezentacji Portugalii, który obecnie gra w Manchesterze United, rocznie odnotowuje na swoim koncie dochód w postaci stu milionów euro. To tylko gotówka, ponieważ w grę wchodzą jeszcze liczne nieruchomości, luksusowe samochody oraz prywatne odrzutowce Ronaldo. Według informacji, które kilka miesięcy temu podał lizboński dziennik Correio da Manhã, zawodnik Manchesteru United może pochwalić się bogatym portfelem nieruchomości na całym świecie, które warte są około dwudziestu siedmiu milionów euro. Są to między innymi wille, domy i apartamenty w Nowym Jorku, Turynie, Marbelli, Madrycie, Maderze oraz w Lizbonie. Patrząc na zarobki piłkarza, czyli sto siedem milionów euro rocznie, wydaje się to niewiele. Ronaldo jednak doskonale wie, w co inwestować pieniądze. Mówi się, że sześćdziesiąt milionów jego dochodów to wpływy z reklam. Reszta pieniędzy, a więc czterdzieści siedem milionów euro rocznie pochodzi z jego kariery piłkarskiej. Portugalczyk, który może pozwolić sobie dosłownie na wszystko, ma wyjątkową słabość do szybkich i luksusowych aut. W jego imponujących zbiorach znajduje się ich aż dwadzieścia, a wszystkie warte są łącznie około dwudziestu sześciu milionów euro. W kolekcji piłkarza są między innymi dwa modele Bugatti, Porsche, Chevrolet, kilka wersji Ferrari i McLarenów, Rolls-Royce, Bentley oraz Brabus. Co ciekawe, model Bugatti La Voiture Noire to najdroższy samochód świata, stąd też nie mogło zabraknąć go wśród aut Cristiano. Produkcja auta nastąpiła z okazji sto dziesiątego lecia marki, a swoim wyglądem łudząco przypomina on samochody z lat trzydziestych. Maksymalna prędkość, jaką osiąga, to czterysta dwadzieścia kilometrów na godzinę i ma aż tysiąc pięćset koni mechanicznych. Większość gwiazd czarteruje samoloty, które pozwalają im na odbywanie luksusowych podróży. Jednak nie Cristiano. On postanowił nabyć samolot na własność i co ciekawe, bardziej niż środek transportu, przypomina on pięciogwiazdkowy hotel. Model, w który zainwestował, to Gulfstream G dwieście. Na świecie jest go zaledwie dwieście pięćdziesiąt sztuk. Taka inwestycja kosztowała go około dwudziestu milionów funtów. Samolot jest w pełni wyposażony, tak aby rodzinie Ronaldo niczego nie brakowało na jego pokładzie. Ma Wi-Fi, telefon, piekarnik, mikrofalę i lodówkę. Ile na koncie ma Cristiano Ronaldo? Z pewnością odpowiedź na to pytanie znajduje się jedynie w głowie Portugalczyka, ale jeśli wierzyć doniesieniom magazynu The Sun, na koncie bankowym Cristiano Ronaldo może znajdować się obecnie około czterysta trzydzieści dwa milionów euro.